Program Dzieje się, Rafał Szlaga, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest Urszula Koszutska, posłanka na Sejm RP. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pani poseł, koalicja 15 października ponad rok temu przejęła władzę w Polsce. To nie było łatwych 12 miesięcy.
Przede wszystkim należy sprostować to pytanie, ponieważ to nie jest 12 miesięcy. Przypominam, że koalicja przyjęła odpowiedzialność za państwo 10 miesięcy temu, ponieważ wprawdzie wygraliśmy wybory 15 października, ale prezydent Andrzej Duda skierował propozycję stworzenia rządu w stronę pana Mateusza Morawieckiego. Wszyscy wiedzieliśmy, że to jest projekt niemożliwy do wykonania, ale te 2 miesiące zostały nam zabrane po to, aby ewentualnie wprowadzać zmiany w budżecie, aby ten budżet na 2024 rok był budżetem opracowanym właśnie przez koalicję, która później obejmie władzę i obejmie odpowiedzialność za funkcjonowanie państwa. Także sprostowanie to jest 10 miesięcy, odpowiadamy tylko za 10 miesięcy rządzenia. Myślę, że to był bardzo interesujący i ciekawy okres. Udało nam się zadbać o wiele grup zawodowych, ale też o wiele grup społecznych i zawodowych, ale też bardzo mocno należy podkreślić fakt, że podziękować wyborcom, którzy 15 października zdecydowali się na to, aby oddać głos właśnie na Koalicję Obywatelską, widząc to, co się dzieje w naszym państwie i nie wyrażając zgody na to, aby taka polityka i takie działania były dalej kontynuowane.
Premier Donald Tusk zapowiedział 100 konkretów w 100 dni. Co do tej pory, Pani zdaniem, było największym sukcesem rządu?
Powiem tak, że bardzo mi się podoba, że premier Donald Tusk dba o wszystkie grupy społeczne, bo zadbaliśmy o rodziców dzieci małych, zadbaliśmy o nauczycieli, zadbaliśmy o urzędników, zadbaliśmy o przedsiębiorców, zadbaliśmy o seniorów i o osoby z niepełnosprawnością. Także myślimy o tym, aby w tych 100 konkretach wybierać te, które są możliwe do zrealizowania, bo podkreślam, że my jesteśmy w koalicji razem z PSL-em, z Hołownią i z Lewicą, więc nie wszystkie projekty udaje się natychmiast wprowadzić, ale z mojej perspektywy to, co jest najważniejsze, to odblokowanie KPO, które w tej chwili intensywnie wkracza do naszego kraju. To jest około 600 milionów euro, które mają skonstruować nasz kraj na nowo pod kątem gospodarczym. I drugi element, który z moim zdaniem jest bardzo istotny, to to, że wróciliśmy do ustroju, o którym decydowaliśmy w latach 80. Zwracam uwagę, że Prawo i Sprawiedliwość chciało nam zmienić ustrój z ustroju, który jest zdecentralizowany, na taki, który rządzi całym krajem z Warszawy, czyli na centralny, a to nie było naszym celem. Pamiętajmy, że samorządy są najistotniejsze i to władza powinna być w samorządach. Także te dwie najważniejsze cele, które z mojej perspektywy są istotne, to jest KPO, czyli cel gospodarczy. Przyjmujemy pieniądze z Unii Europejskiej, która ma budować nasz kraj i też Rudę Śląską.
Bo przypomnę, że już w tej chwili został ogłoszony przetarg na NSK. Mówimy o, rusza program dzisiaj bodajże Ciepłe Mieszkanie, mówimy o fotowoltaice. To są wszystko pieniądze unijne, które też będą budowały naszą Rudę Śląską. I ten drugi ważny element, który z mojej perspektywy istotny, to jest to, że jesteśmy dalej państwem demokratycznym, że wprowadzamy praworządność i że decentralizujemy kraj, który w tych 8 latach poszedł w drugą stronę.
Do samorządu, pani poseł, jeszcze wrócimy. Wiele osób czekało też na ten kredyt mieszkaniowy 0%. Sporo mówiło się o podwyższeniu kwoty wolnej od podatku. Akurat tych obietnic na razie nie udało się zrealizować.
Pan minister Domański bardzo wyraźnie podkreśla, że o tej kwocie wolnej od podatku dalej myślimy, ale musimy pamiętać, że Polskę nawiedziła powódź. To jest ogromny kataklizm, gdzie musieliśmy też dużo pieniędzy przeznaczyć na wsparcie dla tych osób. A jeśli chodzi o program o kredyt 0%, to on jest dalej w grze, że tak powiem. Dalej analizujemy, w jaki sposób na ten program odpowiedzieć i pamiętajmy o tym, że to nie jest nie tylko kredyt 0%, ale cała polityka mieszkaniowa. Też mówimy o mieszkaniach, które, bo nie wszyscy muszą kupować własnościowe mieszkanie. Natomiast też mówimy o mieszkaniach, które mogłyby być dla osób, które chcą wynajmować, tanio wynajmować, bezpiecznie żyć w tych mieszkaniach. Także jeśli już zaproponujemy, to to będzie polityka mieszkaniowa, która będzie trafiała w różne grupy społeczne.
Nowy rząd, kiedy już praktycznie objął władzę, przeprowadził też ogromną zmianę w finansowaniu samorządów. Zgodnie z niedawno przyjętą ustawą mają uzyskać większe wpływy samorządy z PIT i CIT oraz uczestniczyć w podziale wpływów od przychodów ewidencjonowanych, tak to się fachowo nazywa. Te środki mają być większe od 4 do 10%. Pewnie samorządy powiedzą, że to i tak nie będzie ta kwota, która by ich w 100% zadowalała.
Ustawa Domańskiego, ustawa samorządowa Domańskiego, która trafiła do samorządów, ma uratować polskie samorządy. Słyszeliśmy od wielu lat, że w samorządach brakuje pieniędzy, brakuje finansów. Przypomnę, że Polski Ład na przykładzie Rudy Śląskiej zabrał mieszkańcom naszego miasta około 340 milionów złotych. To jest potężna kwota. O tej kwocie mówił pan prezydent ostatnio na sesji Rady Miasta. Pytaliśmy też, czy to zostało wyrównane. Oczywiście, że nie. Więc każdy samorząd na terenie naszego kraju posiada ogromne braki. Są samorządy, które nawet nie mają pieniędzy na opłacenie pensji dla nauczycieli, dla urzędników. W związku z tym postanowiliśmy, przyjmując budżet na rok 2024, który był skonstruowany, podkreślam, przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, więc on jest niedoszacowany w dużym stopniu, postanowiliśmy mimo to znaleźć w tym budżecie jakieś wsparcie dla polskich samorządów, żeby przetrwały. Ale ustawa nie tylko ma dać, że tak powiem, kroplówkę czy wędkę na ten czas krótki do 2024 roku, ona ma zmienić finansowanie tak, że w 10 latach do samorządów trafi bardzo dużo pieniędzy, około 340 34 miliardów złotych i myślę, że to jest bardzo istotne, bardzo ważne. W roku 2024 to jest 10 miliardów, w roku 2025 to jest 20, a w tym okresie dziesięcioletnim to naprawdę jest bardzo duża kwota, która poprawi funkcjonowanie samorządów, bo myślenie jest takie, samorząd musi się sam rządzić, samorząd podejmuje decyzje o tym, co się dzieje tutaj. Nie chcę, żeby nam Warszawa, czy ktoś z góry, czy rząd decydował, co ma się dziać w naszych miastach, takim jakim jest Ruda Śląska.
Pani poseł, jaki będzie los kopalni Ruda? Czy górnicy mogą być spokojni o swoje miejsce pracy?
Więc myślę, że też przyniosłam tutaj specjalny taki plan sprawiedliwej transformacji województwa śląskiego do 2030 roku. Jeszcze jak pełniłam funkcję radnej sejmiku, a później wiceprzewodniczącej Sejmiku Śląskiego, to bardzo mocno pochylaliśmy się nad tym planem. I pamiętam, że właśnie w tym programie mieliśmy plan wygaszania kopalń w naszym regionie województwa śląskiego i ten program został ustanowiony w 2021 roku. W związku z tym on jest powoli realizowany i powoli wygaszane są poszczególne kopalnie na podstawie tego planu, który został zaproponowany przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. W tej chwili to, co jest naszym głównym celem, to to, aby zadbać o każdego pracownika na poszczególnych kopalniach, szczególnie na kopalni Ruda w naszym mieście. I pamiętajmy, że każdy z pracowników będzie mógł wybrać sobie alternatywną i taką właściwą dla niego, najważniejszą formę przyszłości. Można zdecydować się na plan dobrowolnych odejść, można zdecydować się na podejmowanie pracy w innych miejscach. Także myślę, że to na pewno będzie dobrze funkcjonowało, albo też pozostać tutaj na terenie naszych kopalń i zająć się też wygaszaniem, bo musimy przyznać, że to jest proces długotrwały i że to będzie wymagało pewnych lat takiego skupienia się na tym, aby te miejsca, które tutaj pozostaną, były w jakiś sposób zaopiekowane. Także pamiętajmy, że to jest dosyć ważny i trudny element, jeśli chodzi aktualnie o Rudę Śląską, ale wszyscy myślimy o tym, aby każdy z pracowników był osobą zatroszczoną, zaopiekowaną i czuł się bezpiecznie.
To pozostańmy jeszcze na chwilkę przy Rudzie Śląskiej. Czy Pani zdaniem nasze miasto jest gotowe na wygaszanie kopalni, na przyjęcie też środków i ich przeznaczenie zgodnie z celem wcześniej gdzieś tam ustalonym, jeżeli chodzi o sprawiedliwą transformację?
Każdym miastem zarządza wybrany przez wyborców zarząd. Ja jestem przekonana, że tutaj mając władze miasta, które podejmowały decyzję o kandydowaniu na urząd prezydenta, wiedzieli, co będzie się działo w Rudzie Śląskiej, znali ten plan zamykania kopalń i jestem przekonana, że gdzieś wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Oczywiście do tego jest wymagana współpraca pomiędzy rządem, pomiędzy Ministerstwem Przemysłu, które jest tutaj zlokalizowane Na Śląsku, pomiędzy Urzędem Marszałkowskim. Myślę, że ta współpraca tutaj ma decydujące znaczenie, ale najważniejsza jest wizja, którą posiada Zarząd Miasta i którą chciałby realizować tutaj w Rudzie Śląskiej, bo zostaną nam ciekawe, interesujące tereny, które warto by było wykorzystać. A pamiętajmy, że miasto budują mieszkańcy. To mieszkańcy z ich podatków tworzą lokalną społeczność, ta lokalna społeczność konstruuje finanse naszego miasta, a zarząd miasta rozsądnie tymi finansami gospodaruje.
Jedno jest pewne, Ruda Śląska potrzebuje nowych miejsc pracy.
Oj tak, na pewno. I to nie tylko Ruda Śląska. Wszędzie są potrzebne miejsca pracy, ale też chciałam zwrócić uwagę na to, że zgodnie z tym planem sprawiedliwej transformacji nie tylko Ruda Śląska, ale nasze województwo jest dosyć mocno takim terenem zdegradowanym, wymagającym restrukturyzacji, czyli zadbania o to, żeby oczyścić dany teren, żeby wprowadzić nowe miejsca pracy, żeby zadbać o OZE, które jest oczekiwane przez młodych ludzi. Młodzi ludzie chcą żyć w mieście, gdzie jest świeże powietrze, czyste powietrze, gdzie jest dużo zieleni. Także myślę, że dużo ciekawych wyzwań przed nami i to są wyzwania, które są inspirujące i wyzwania, które mogą zmienić nasze miasto na jeszcze piękniejsze.
Pani poseł, rządowy projekt ustawy o związkach partnerskich jest gotowy. Czas na proces legislacyjny. Ważny temat.
Bardzo ważny temat, szczególnie dla ludzi młodych, bo to pamiętajmy, że proponowana ustawa, która w tej chwili jest dyskutowana, jest też poddana konsultacjom społecznym, odpowiada na potrzeby młodych ludzi. Wiele osób żyje w tak zwanych związkach partnerskich i chcieliby sobie je uregulować, chociażby po to, aby wiedzieć, czy można dziecko odebrać z przedszkola, jaka jest wiedza na temat zdrowia, wspólnie wziąć kredyt w sposób bezpieczny, wybudować pewnie jakiś dom, czy pomyśleć o takiej wspólnej przyszłości, o dziedziczeniu. To są bardzo ważne kwestie. I to tak jak podkreślam, młodzi żyją w związkach partnerskich i liczą na to, że ta ustawa o związkach partnerskich pomoże im ustabilizować swoje życie i też pomyśleć o przyszłości. Też urodzić dziecko, które będzie mogło dalej w tym związku partnerskim żyć, ale do tego potrzebny jest otwarty umysł wielu osób, spojrzenie na to z innej strony, nie bania się związków partnerskich, bo tak funkcjonuje wiele innych społeczeństw w naszej Europie, także uważam, że to jest projekt sprawdzony i oczekiwany. Podkreślam, że badania wykazały, że około 60% ludzi uważa, że te związki są potrzebne i chcieliby, żeby one również w naszym kraju zaistniały.
Jak głębokiej reformy Pani zdaniem potrzebuje Polska Służba Zdrowia, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży?
Jak pan pewnie wie, jest to moja profesja. Ja zajmuję się wspieraniem i profilaktyką zdrowia psychicznego, szczególnie młodych ludzi, rodziców i osób dorosłych. Z mojej perspektywy to, co powinniśmy zrobić i to, co się teraz już bardzo mocno dzieje, to nastawić się na profilaktykę, czyli na budowanie mocy młodych ludzi, sprawczości młodych ludzi i zanim trafią już do leczenia, to żeby te wszystkie kłopoty, które są rozwojowe, które nawet są jakby wliczone w taki rozwój młodego człowieka, żeby je spostrzegać i odpowiednio na nie reagować. Do tego jest nam potrzebna szkoła, dobra atmosfera w szkole, ponieważ z takich najważniejszych czynników chroniących młodych ludzi przed podejmowaniem zachowań ryzykownych, które potem mogą się przerodzić w zaburzenia zachowania, to właśnie jest atmosfera w miejscu, w którym się znajdują. Wiemy, że nasi młodzi ludzie najczęściej przebywają w przedszkolach, sporo czasu w szkole, więc jeśli nam się uda zmienić szkołę na szkołę życzliwą, w szkole, w której będzie dostępna pomoc psychologiczna, w szkole, w której będzie życzliwy nauczyciel, to myślę, że ten system, który jest proponowany u nas, nie będzie musiał być tak rozbudowany. Wiele słyszymy o tym, że w Polsce brakuje specjalistów, brakuje psychiatrów dziecięcych. Otóż ostatnie badania, o których mówiła pani profesor, pani Lewandowska, czyli konsultant z zakresu psychiatrii dziecięcej, mówił, że posiadamy już odpowiednią liczbę specjalistów, wcale nie mniejszą niż w innych krajach. Natomiast to, co powinniśmy zrobić, to mocniej skierować się w stronę profilaktyki.
I sporo jest pewnie też do zrobienia w szkołach. Słyszymy o pewnej fali hejtu. Trzeba edukować młode pokolenie, trzeba też prowadzić akcję informacyjną. Rodzice, nauczyciele, no wszyscy muszą mówić jednym głosem.
Tak, na pewno wszyscy musimy mówić jednym głosem, ale też wszyscy musimy walczyć z hejtem w mediach. Młodzi ludzie bardzo często funkcjonują nie tylko w takiej rzeczywistości realnej, czyli rozmawiają między sobą. Tutaj hejt też się zdarza, ale najwięcej tego hejtu mamy w tak zwanym świecie, w mediach społecznościowych. Tam wiele osób czuje się bezkarnych i naprawdę zachowują się w sposób no, nie do przyjęcia. Ja to obserwuję, ponieważ też jestem czynnym i aktywnym uczestnikiem mediów społecznościowych i widzę, że każdy post, obojętnie na jaki temat, powoduje, że pojawia się grupa jakby takich zawodowych hejterów, która zaczyna się zachowywać w sposób moim zdaniem naprawdę skandaliczny. No to, co możemy zrobić my jako dorosłe osoby, to możemy tego hejtera zablokować i ja to też najczęściej robię. Natomiast młodzi ludzie nie potrafią tego rozróżnić, gdzie jest to źródło informacji hejterskiej, jak na to zareagować. Jeszcze jak pracowałam jako psycholog w poradni, to konstruowałam takie specjalne programy dla młodych ludzi, które pozwalały młodym ludziom odnajdywać się w takim obszarze mediów, jak reagować na ten hejt. I myślę, że to należałoby wprowadzić do szkół, żeby młodzi ludzie różnicowali źródło, skąd ten komunikat pochodzi, kto za tym komunikatem stoi i czy to jest część właściwa i czy weryfikowalna. Nie każdemu chce się to zrobić, bo przesuwamy sobie te media społecznościowe, nie koncentrując się na danym temacie, ale to jest niestety istotne, żeby wiedzieć, jaka informacja do nas dociera, bo nie wiem, czy pan redaktor wie, ale dociera do nas z Rosji około 150 tysięcy informacji hejterskich dziennie po to, żeby tworzyć pewne bańki społeczne, zaburzać informację realną i tworzyć niepokój społeczny. Musimy sobie z tym jakoś poradzić.
Dziękuję pani poseł za przybycie do naszego studia i za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, do widzenia państwu.
Państwu serdecznie dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.